Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Zapraszam Was dzisiaj na obiecany test cieni marki Pastel Roses. E, mamy tutaj cienie pojedyncze, które ja otrzymałam w paczce P R-owej i stwierdziłam, że jest to dobra okazja, żeby właśnie sprawdzić sobie te różne kolory, formuły, jak one się mają do turbopigmentów, bo właśnie mnie pytałyście e, i powiem Wam pokrótce o tej marce. Zobaczymy, czy są to cienie warte Waszej uwagi, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. W ogóle wrzuciłam sobie, <laughs> a propos Glam Shopu, do paletki magnetycznej z Glam Shopu, ale widziałam, że na stronie również są dostępne takie magnetyczne paletki na pojedyncze cienie. E, ogólnie marka, marka Pastel Roses funkcjonuje na rynku od dwa tysiące dziewiętnastego roku, jest to marka brytyjska, e, ale dopiero w tym roku otworzyła się, że tak powiem, polska wersja strony. Mamy, nie wiem, sklep czy magazyn, który właśnie obsługuje em, sklepy na terenie, jakby klientów na terenie Unii Europejskiej, więc również my w Polsce mamy możliwość korzystania. E, I polska strona to jest the pastel roses kropka p l. No i tam możecie zobaczyć, że właśnie mamy mnóstwo e, opcji cieni pojedynczych. Tam są w ogóle bardzo różne formuły. Cienie multichromowe, duochromowe, crystal shimmer, ultra sparkle, metaliczne, holograficzne, satynowe, nie widzę matowych natomiast, ale mnóstwo jakby wersji błyszczących. Są również palety cieni yy, i jakieś tam rozświetlacze jeszcze. Na tej oryginalnej stronie widziałam, że tych palet cieni jest więcej, a tutaj na polską stronę weszły chyba dwie, ale te nowsze, te najnowsze. Widziałam też, że jest fajna promka, że można kupić pięć za, za cenę czterech, jest też na pierwsze zamówienie jakiś rabat chyba piętnastoprocentowy, także tak wiecie, że można sobie spokojnie przetestować. No i co nas tutaj kusi i co nas tutaj zachęca, no to przede wszystkim to, że to się błyszczy właśnie jak turbopigmenty. Wygląda to zjawiskowo. Mam tutaj widzę, że różne formuły, także fajnie będzie sobie sprawdzić właśnie, która z tych formuł, która jest która. Myślę, że, że fajnie, że tutaj jest jakaś firma, która ma w asortymencie takie pojedyncze magnetyczne cienie, bo wiem, że wiele z Was bardzo lubi i bardzo żałuje, że na przykład Glam Shop jakby gdzieś tam ma coraz węższą tą ofertę, że coraz mniej kolorów, więc może tutaj znajdziecie też alternatywę. Jeśli chodzi o ceny, no to właśnie zależy jaka formuła, no bo multichromowe tutaj widzę, że chodzą po sześćdziesiąt pięć złotych, nie? Crystal Shimmery za trzydzieści pięć, Ultra Sparkle trzydzieści, metaliczne dwadzieścia pięć, holograficzne dwadzieścia, te holograficzne też są bardzo ładne, wyglądają troszkę jak takie topery. I satynowe piętnaście, no czyli od piętnastu do sześćdziesięciu pięciu złotych tak naprawdę, w zależności od tego, jaki to jest, <laughs> jaki to jest rodzaj tego cienia. E, także słuchajcie, przejdźmy sobie do zesłoczowania tego, co mam tutaj i potem zrobimy sobie na oczach jakiś makijaż tymi kolorami. W ogóle jeszcze taka drobnostka, ale to, co zauważyłam, że mają takie bardzo przyjemne, takie porządne te wypraski. One w ogóle mają inny kolor, są takie, nie są srebrne, takie wiecie, metalowe, tylko są takie lekko różowe, rose goldowe. E, I mam wrażenie, że mają takie bardziej jakby miękkie krawędzie, że są może trochę grubsze. Często jak przesuwam swoje cienie glam shopowe w paletkach, coś tam wiecie, układem i tak dalej, to potem czuję takie, e, takie nadwrażliwe opuszki, wiecie, od dotykania tych wyprasek. A tutaj czuję, że one są takie troszkę inne, takie bardziej przyjemne jakby dla palca. Nie wiem, jak to, jak to opisać. To jest taka pierdoła, no bo rzadko kiedy będziemy tutaj używać tego, ale czuć, że są troszeczkę inne. Zacznijmy od cienia Lustrous, który jest cieniem metalicznym. To jest taki metalik. Och, się pięknie zasłoczował. Niby srebrzysty, ale on ma taką właśnie zieloną w sobie poświatę. Jest taki bardzo masełkowy, ale leciutki, bardzo leciutki. Czuć niby tą taką tłustość, wiecie, tego typu cieni, ale bardzo cieniutko leży. Tutaj mam Sparkle, który również jest cieniem metalicznym i się, ła, słoczuje się jak masełko. Ten jest y, trochę cieplejszy. To też jest taka delikatna zieleń, srebrzysta zieleń, ale widzimy, że jest cieplejsza. Ivy Glow. To również jest cień metaliczny i również będzie zielonkawy. Lecimy z Ivy Glow. Ten ma w sobie więcej zieleni i jest chłodniejszy i taki wręcz jakby wpadał, wypadał tak miętowo, lekko turkusowo. Przechodzimy do cieni duochromowych i tutaj mamy Zoisite, Zoisite. Też jest zielony i on ma taką, taki różowo, różowy blask. O, tutaj widać fiolecik, a później pokażę Wam w innym świetle, żebyście zobaczyli. O, chyba widać, że jest właśnie ten blask, jest fioletowo-żółty. Tutaj mam Moonlight i to jest... Mm, piękny. Tu mamy w bazie taki delikatny fiolecik, taki brązofiolet i błyszczy się z tej strony, widzę, na różowo, a przed Wami jest taki delikatnie niebieskawy. Taki, wiecie, efekt mokrej powieki będzie dawał. Dreamcatcher, o, i widzę, że z tej strony jest taki zielony, a ja widzę właśnie fioletowy. Uuu, ten jest ładny. Ten jest piękny. Tu jest taka fioletowa baza, bardziej fioletowa niż ta wyżej. E, tu widzimy, że jednak jest taka, taki brąz z fioletem, ta jest taka typowo fioletowa. I z tej strony widzę róż, a z przodu widzę zieleń, więc jest taki żuczkowy troszkę, ale jaśniejszy, więc bardzo fajny, jak lubicie właśnie taki efekt żuczków, ale żuczki często są dla Was ciemne, to ten będzie fajny, <laughs> ten będzie spoko. Skyfall. I tutaj też widzę, że widzicie zieleń, ja widzę przede wszystkim fiolet. U, ten też jest ładny. Skubaniec. Wow, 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 piękny. Ten jest chłodniejszy, ta baza jest taka lilakowa, jest trochę ciemniejsza. No i pięknie tutaj odbija światło. Tak, zielono-fioletowy jest, zielono-różowy. Elixir of Love. Tu widzicie fiolet, a ja widzę, co ja widzę, co to jest za kolor? Jakiś taki Nie wiem jaki. Trochę zielonkawy, trochę fioletowy, trochę różowy, ale na ciemnej bazie. Interesting. Lecimy. I tak muszę go pomasować, żeby nie nakruszyć za dużo. O, on ma zielonkawą bazę. A nie, wy widzicie <laughs> fioletową. Ja tu widzę zieloną. Taką zieloną, ale taką bardziej oliwkową, ciemną oliwkową bazę. Wy widzicie, nie, tutaj może widzicie taką oliwkę trochę, ale błysk taki właśnie mocno fioletowy, wyrazisty, a tutaj błyszczy się na róż. Jest bardzo masełkowaty, mega ciekawy kolor. Zostały mi jeszcze dwa w trochę innej gamie kolorystycznej i tutaj mamy nektarynkę, Nectarine, która jest taka pomarańczowo, brzoskwiniowo, złoto-różowa. Och, to będzie piękne. Może tutaj dam co? Pod bransoletką. Mm, mm, mm. Tutaj ewidentnie jest pomarańcz błyszczący się na żółto-zielono, ale z tej strony nawet baza się wydaje taka właśnie różowo-brzoskwiniowa i ma różowy błysk, więc jest prześliczna właśnie dla tych ciepłolubnych trochę bardziej. Bardzo, bardzo, bardzo. Bardzo użytkowy kolor, taki wiecie, spokojnie codzienny, co nie? I mamy Cinnabar Rose, który wydaje mi się, że będzie metalikiem, bo on nie ma szaleństw koloru, ale bardzo mi się podoba, bo jest taki w zasadzie czerwono-czerwony. Widzicie to? Bardzo często czerwone, błyszczące cienie błyszczą się na różowo. I mnie to wkurza, bo ja na przykład chcę, żeby było czerwono, a nie chcę, żeby było różowo. A to jest takie czerwone. Bardziej już bym powiedziała, że to idzie bazą i odbiciem w kierunku jakiejś takiej lekkiej miedzi, niż w kierunku różu i bardzo mnie się to podobuje. Ten odcień Cinnabar Rose wydaje się taki bardziej satynowy, chociaż jest on z tej kolekcji metalicznej, to widać, że te metaliki mocniej odbijają światło niż to yy, i mi, mi się to podoba, bo ja bardzo lubię takie lekko satynowe wykończenie i w ogóle mam ochotę sobie zamówić parę i przetestować jeszcze jakieś inne właśnie kolory, formuły, właśnie te, te takie kolekcje, że tak powiem, i właśnie może trochę tych satyn, także może coś tam sobie zamówię, żeby jeszcze posprawdzać. A Was teraz zapraszam na takie krótkie swatch party, żebyście mogli zobaczyć sobie tak z bliska te wszystkie kolory pod różnym kątem, w różnym oświetleniu, także zapraszam.
No to musimy jeszcze sprawdzić te cienie na oczach. Ja zaczynam sobie od aplikacji takiej klasycznej bazy pod cienie. Na pewno mam ochotę użyć tej czerwieni. Może zestawimy tą czerwień z czymś takim kontrastującym, chłodniejszym. To zacznijmy sobie od tej czerwieni. Aplikuję ją w wewnętrznym kąciku i wziąłem sobie do tego um, taki aplikator gąbeczkowy i nim sobie aplikuję ten cień w kąciku wewnętrznym.
Z drugiej strony sprawdzę sobie paluchem. Paluchem najlepiej. <laughs> Aplikator jest o tyle fajny, że trochę bardziej precyzyjny tam, gdzie trzeba. Bardzo mi się ten kolor podoba. Może jest najmniej błyszczący z nich wszystkich i taki, wiecie, najmniej taki wow, wiła, ale jest bardzo intensywna ta czerwień, mieni się na czerwono. Wszystko, czego ja potrzebuję do szczęścia. Wiecie, to już wygląda fajnie, come on! <laughs> Następnie biorę sobie Lustrous, czyli ten taki srebrzysto-zielony i będę aplikować go w zewnętrznym kąciku. I tak dosyć, wiecie, obszernie tutaj aż pod samą brew, wyciągam na zewnątrz, żeby był taki efekt, wiecie, bardzo edytorialowy. O, o. Piękny. Pod samą brew praktycznie. Tu tylko na środku zostawiam taką małą przestrzeń, dorzuci-, dorzucimy sobie coś jeszcze, jak już testujemy, to fajnie by było, wiecie, pod różnym kątem. I jeszcze chciałabym właśnie użyć jakiegoś pędzelka i zobaczyć, jak będzie się aplikować pędzelkiem, bo to są takie dosyć gęste, kremowe formuły, więc wiecie, najlepiej się <laughs> aplikuje aplikatorem gąbeczkowym albo palcem, ale widzę, że na pędzelek też się łapie, tylko to wiecie, musi być odpowiedni pędzelek, on nie powinien być puszysty, bo wam wtedy tylko rozpyli takie, taką, wiecie, mgiełeczkę koloru, a jak chcecie mieć porządny kolor, no to najlepsze są takie płaskie, syntetyczne. I rozcieram to delikatnie na zewnątrz, rozpraszam. O, wow, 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 kocham ten kolor już. <laughs> Widziałam, że w tej kolekcji chyba Ultra Sparkle są takie, wiecie, ala srebrzyste i właśnie ich jestem ciekawa bardzo. Jestem bardzo ciekawa tych satynowych, więc może parę sobie zamówię. Jeśli Wy macie jakieś kolory, bo wiem, że już część z Was coś tam kupiła, to dajcie znać jakie i jak te kolory wypadają, który, albo który jest, wiecie, Waszym jakimś takim hitowym, ulubionym must have'em. To będzie może łatwiej też podjąć decyzję, jak ktoś będzie inny sobie chciał zamówić. Aplikują się bardzo dobrze, są takie mega kremowe yy, i komfortowe do aplikacji, bo nie zauważyłam, żeby się coś sypało. No wiecie, może minimalnie, no nie wiem. Coś tam może jest, ale Nie, nie odczuwa się tego, że to będzie zaraz się sypało. I wezmę sobie jeszcze Moonlight i zaaplikuję na środek powieki. Ten się nałożył takimi płateczkami, więc spodziewam się, że mógłby się osypać. Jak się Wam nakłada w taki chunky sposób, że wiecie, takimi grudkami, to najlepiej w ogóle tak najpierw przyklepać i potem tak ostrożnie rozcierać, bo jak tak pociągniemy od razu, no to się sypnie Wam wszystko. Drugą stroną, tą czerwoną aplikatora, łączę kolory ze sobą ładnie. No jest to bardzo ładne. Myślę, że najwygodniej będzie Wam aplikować palcami, takie wiecie, szybki make-up do pracy, czy gdzieś tam na wyjście, czy po prostu paluch, cyk, cyk, cyk i będzie to wyglądało super. Wykończę może ten makijaż jakąś czerwoną kreską, skoro tu już mamy taki czerwony akcencik. To jest eyeliner z Inglota numer siedemdziesiąt dziewięć. Kropelka płynu Duraline. Łączę wszystko i robimy krechę. Tu przy linii rzęs robię taką mega, mega cienką. I chcę, żeby ta kreska szła tak w miarę poziomo. Zmieniam sobie pędzelek tak raz na grubszy, raz na cieńszy, żeby ładnie krechę wykończyć. Wykończyć. Zrobiłam sobie takie mega długie te kreski. Wygląda to fajnie. I tutaj sobie jeszcze tak korektorem doczyszczam tą przestrzeń, żeby um, ten wewnętrzny kącik miał taki trochę bardziej zdefiniowany kształt. Tutaj i trochę tu. I tu idę tak w tym kierunku, nie żeby one się tak kładły. Te, ten kształt tutaj jakby chciał iść tak, tylko tak jakby chciał iść w kierunku brwi, tak trochę bardziej strzeliście. No i chyba nie ma innej opcji, jak wykończyć to czerwoną maskarą. No i mamy gotowy makijaż. Dołożyłam jeszcze na linię wodną tego czerwonego eyelinera, jakoś czegoś mi brakowało, ale teraz to to mi się podobuje. <laughs> Bardzo mi się to podoba. No słuchajcie, jeżeli chodzi o te cienie, no to wyglądają zjawiskowo. Jakby coś się z nimi działo, to Wam tam wrzucę jakąś przebitkę, jakby coś tam się potwornie zbierało, czy coś takiego, ale wiecie, błyszczące cienie potrzebują bazy, bo są takie lekko tłustawe. Także musimy zadbać o to, żeby dobrze się um, przygotować do aplikacji. Natomiast obecnie wygląda to przepięknie. Są to raczej metaliczne tutaj i tutaj kolory. Tu mam większość tych cieni właśnie metalicznych oraz tych duochromowych, więc nie wiem, czy to będzie dobre porównanie, ale chciałabym Wam pokazać po prostu, jak one się mają do cieni z Glam Shop, bo wiem, że będą pytania i też takie dociekanie, czy, czy to jest właśnie ta jakość, jaką Wy lubicie, Glam Shopowa, czy nie. E, dlatego tak porównam właśnie ten cień, który miałam tutaj na oczach, o w tym miejscu, Czyli taki metaliczny. Tu jest na przykład cień kryształowy, o, troszkę się posypał, ale kryształ ma więcej w sobie drobinek. Ten jest taki bardziej gładki, bez takich właśnie widocznych drobinek. Kryształ ma więcej na pewno drobinek. Jeśli chodzi o jakiś taki klasyczny turbopigment, to jest akurat dekoracyjny, no to one wypadają już trochę podobniej, ale ten jest taki bardziej mm, wielowymiarowy, jeżeli chodzi o jego formułę, bo wiemy, metaliki, one są bardziej jakby płaskie, one są po prostu takie gładkie, błyszczące. Tutaj mamy jakby tą taką właśnie metaliczną bazę, ale jeszcze trochę więcej drobinek. Natomiast wiecie, to są właśnie metaliki. Może na przykład te ultra sparkle już by pewnie wyglądały inaczej. Zobaczmy sobie może który z tych duochromowych. Tutaj jest yy, Skyfall. Skyfall też tak naprawdę jest takim metalikiem, dosyć gładkim, nie ma tak dużo drobinek, więcej niż ten, ale mniej niż Glam Shopowe. Ja bym go chętnie porównała do cienia Retro z Glam Shopu. No i Retro jest zdecydowanie mniej błyszczący. Może wezmę Wariata. To jest taki duochrom właśnie. I ten duochrom jest dosyć zbliżony do tego właśnie z Pastel Roses. No one się troszeczkę, wiecie, różnią kolorem, ale to jest, to jest bardzo zbliżone. Jeszcze jakiś taki kolor. Hmm, tu mam multichrom, to w ogóle nie wiem, czy jest sens porównywać. Ten jest w ogóle takim lustrem, który to był chyba ten. I on też wypada dosyć podobnie, może troszkę mocniej drobinkowy jest, minimalnie, ale tak widzę, że w kamerze to kompletnie tego nie widać. Jeszcze jakiś taki, wiecie, klasyk, taki turbopigment, turbopigment. Może wróżbitkę wezmę, bo on jest taki, wiecie, fest błyszczący i gdzieś tutaj go sobie nałożymy, żeby tak porównać. O, tak się prezentuje. Powiem Wam, że to jest, to <laughs> o, piękny. To jest yy, podobne. To jest podobne. Nie wiem, czy umiem, wiecie, tutaj Wam dokładnie w szczegółach zdradzić jakieś takie właśnie detale, szczegóły, czym się, czy się czymś różnią. To są bardzo zbliżone formuły w takim sensie, że jeżeli lubiliście te glam shopowe, to w Pastel Roses na pewno znajdziecie coś, co Wam się spodoba. I dopiero zobaczyłam, że nie domyłam sobie <laughs> tutaj tych cieni, już całe wszystkie pozmywałam, a tu mi coś zostało. Dopiero się zjarzyłam w ogóle <laughs> ekstra. Yy, także ja pewnie będę chciała sprawdzić sobie jeszcze te ultra sparkle i satyny i, i zobaczyć w ogóle, co tam jeszcze jest. Niemniej cienie są piękne, robią wrażenie, te co mam na pewno będę używać. Jeśli lubicie błyski, takie naprawdę piękne, zjawiskowe błyski yy, i wybieranie sobie cieni właśnie pojedynczych i komponowaniu własnych paletek, albo właśnie nie kupowaniu całych palet, tylko pojedynczych cieni, żeby wybrać właśnie to, czego potrzebujecie, To myślę, że Pastel Roses jest fajną alternatywą, bo mamy tam naprawdę bardzo dużo kolorów, bardzo dużo formuł i do tego zerknijcie sobie na stronę, bo są naprawdę bardzo fajnie przedstawione te cienie, bo widać i zdjęcie samego cienia, i swatch, i czy bardzo często widać go na oku, także naprawdę można zobaczyć fajnie ten kolor i on jest taki taki autentyczny, co nie? Więc pod tym kątem dla mnie jest duży plus. Dajcie mi znać, co myślicie o tej nowości na naszym rynku. Czy jest to coś, na co się czaicie, czy wolicie właśnie palety po prostu, czy w ogóle nie potrzebujecie cieni, jak to z Wami jest? Wiem, że cieniomaniaczek mam tutaj sporo, więc dajcie znać, co myślicie. Jeżeli taki test Wam się podobał, to zostawcie mi kciuka do góry i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!